Ten wyjątkowy, grudniowy czas skłania do refleksji i wdzięczności. Dlatego dziś chcę zatrzymać się na chwilę i podziękować wszystkim niesamowitym osobom, dzięki którym jestem tu, gdzie jestem. Moje serce jest przepełnione wdzięcznością dla każdego z Was. Dla mojej rodziny, która jest moim bezpiecznym portem i fundamentem. Dla przyjaciół, którzy trzymali moją rękę w trudnych chwilach i śmiali się ze mną w tych radosnych. Dla mentorów i nauczycieli, którzy otwierali mi głowę na nowe idee, pokazywali inne ścieżki i cierpliwie dzielili się swoją mądrością. Dziękuję również wszystkim obserwującym moje media społecznościowe. Cieszę się, że jesteście razem ze mną i mnie wspieracie. Dziękuję również tym, co wytykają błędy i się śmieją. To daje mi cudownego kopa do rozwoju. To dzięki Wam mój RozwójOsobisty nabrał takiego tempa. Dzięki Wam czuję, że rosnę, poszerzam swoje horyzonty i staję się lepszą wersją siebie. Wasza wiara we mnie, czasem nawet większa niż moja własna, daje mi siłę, by iść do przodu. Wasze wsparcie, dobre słowo lub nawet konstruktywna krytyka są bezcenne. Pozwolicie, że moja lista wdzięczności pozostanie moją tajemnicą, ale są to mentorzy, którzy są znani i pomogli już wielu ludziom. Zdaję sobie sprawę, że ta lista nie jest jeszcze kompletna. Z pewnością będę ją w myślach dopisywać, bo codziennie spotykam ludzi, którzy na to zasługują. Chcę też podzielić się pewną prawdą, którą odkryłam. WDZIĘCZNOŚĆ jest najpotężniejszą podstawą manifestacji. Jeśli pragniesz spełniać swoje marzenia, spróbuj zamienić narzekanie na świadome poczucie wdzięczności za to, co już masz. Wtedy wszystko zaczyna się układać, ponieważ twoje wibracje się podwyższają, a przy wysokich wibracjach marzenia po prostu się spełniają. Poza tym, nie można być w dwóch miejscach równocześnie. Jeśli czujesz wdzięczność, to nie da się czuć braku. Dlatego nie zatrzymuję się i idę dalej. Dlatego jeśli chcesz mieć wsparcie i poczuć, że wszystko może się ułożyć po twojej myśli, że twoje marzenia się spełnią, to zapraszam cię do obserwacji mojego kanału, abyś poczuł, poczuła moją cudowną energię. A teraz chcę zachęcić ciebie. Zatrzymaj się na moment. Komu ty jesteś wdzięczny lub wdzięczna? Kto pomógł ci być tu, gdzie jesteś? Podziel się tym w komentarzu, niech ta pozytywna energia rośnie. Cieszę się, że jesteś tutaj ze mną i bardzo ci dziękuję.